Halo, hej, witam, dzień dobry, tutaj Chmielu, to jest Alice Madness Return. Pierwszy zagrajmy w Jezus, w końcu po tylu latach się wziąłem za to. No i swoje imię, no dobra. Chmielu. Tak, nowy. Że coś sprzed może świata graf. Okej. Poema, nie, teraz się pewnie jeszcze w opcjach. Włącz, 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 włącz. O, wszystko łączy. A co? Kto nam zabroni? Zachować tak, potwierdź. Sterowanie obraz, dźwięk. Chyba trochę za głośno. Oj, bardzo za głośno. Może ciut głoś. Jezus, nie wiem. Dobra. Napisy włączone, potwierdź. I co? I? A to co? Odzyskane wspomnienia. Doprawione pieprzem ryje. <laughs> Okej. Zebrane butelki, ukończone wyzwania Raduli. Stoi, no dobra. Okidoki. Wspomnienia. O, będzie fajnie. Dobra. Nowa gra. A ze względu na to, że nie jesteśmy pipką, bierzemy łatwy. Nie no, dobra. Gama może być. Nie dziękuję. A stop, wyłączę. Pyk, dobra. Hajs i zaczyści się upoleniem niczym. Dziękuję, gro. Ładowanie się.
Come now, Alice. It's only a dream.
It's not a dream, it's a memory. And it makes me sick.
Now, focus. Wait. You're floating again. Weightless. A cipher. Relax.
Yeah. I'm in hell.
Forget it. Abandon that memory. It's unproductive. Go to Wonderland.
I can't. I'm trapped in my past.
Sergeant, this girl's badly burned. Call for a doctor.
She'll be all right.
No, Alice. Discard that delusion. Forget it. Go to Wonderland.
I'd rather not, Doctor. My Wonderland's shattered. It's dead to me.
Your preference doesn't signify, girl. Now, Alice, where are you?
I'm sailing with a friend. It's different somehow. Things have changed.
Change is good. It's the first link in the chain of forgetting.
What's happening? Are you mad?
I'm not mad.
Rabbit.
That's not right. What's he doing there?
Is something wrong?
Something wrong?
Oh, no, not that!
Don't struggle, Alice. Let the new Wonderland emerge.
Pollution. Corruption. It's killing me. Wonderland is destroyed. My mind is in ruins.
Forget it, Alice. Block that dream. Wake at the sound. There, Alice. Better now, aren't we?
My head's exploded and there's a steam hammer in my chest.
Yes, well, the cost of forgetting is high.
My memories make me vomit. What can I...
Remember other things.
I want to forget. Who would choose to be alone, imprisoned by their broken memories?
I'll set you free, Alice. Memory is a curse more often than a blessing.
So you've said many times, and...
And I will say again, the past must be paid for. Now, before our next session, collect those pills from our high street chemist.
Very well, Doctor.
It's my turn to forget, Alice.
Now, Charlie. Your pa was hung for killing your ma who beat you. Let's forget that, shall we? The past is dead, Charlie. Miserable hovel, the family in the wasn't, they never were.
Wow, co to jest? Ale ciężki, fajny klimat, fajny, fajny, już się podoba.
What's wrong there?
Dzień dobry.
Can't find the door.
Tylko się... O Jezu. O Jezu, myszko. Chwila, zaraz, moment. Jezu, mi się tnie w tym menu. Sterowanko. Kamera, o. Czułość. No, może być.
Ollie pinched me smalls.
Wear bloomers.
O nie. Tylko nie gacie.
The loose Awful.
Worse than your room?
<laughs> Zniszczyła go. O, kartki się ruszają.
My bed's a mess.
Monday's wash day.
W poniedziałek zmyć łodzie. O, oj. Z którego opowiadam dzieciom, przynoszą dziwne owoce. Ich rysunki ukazują strzępy moich myśli. No ładnie. O, halo. Halo. Okej. Pokój dziewczynek. A. Pierwsza... No nie wierzę. Pierwsza osoba w takiej grze. Się dziwnie znowu steruje. Bo... Nie, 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 nie. Nie.
Doctor, do you right? Still sick in the head?
I'm past a cure. Terminal condition.
Okej. Why not?
Wasting doctor's time?
I deserve my bitter tears. Want some?
Jezu. Dobrze. Dobrze. Znajdźka coś jakaś. O, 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 o. Różne zabawki, znoszone buty mają swoją przeszłość, jak i ludzie, którzy ich używali. Moja przeszłość spłonęła w ogniu. Mocne. Gazety. Illustrated News. Obsługuje niezaspokojony apetyt publiki na domowe tragedie i katastrofy przemysłowe. Pożar w fabryce zapałek. 6 dziewcząt zginęło. Czy jest coś bardziej przewidywalnego? Świat oszalał. Ale muzyczka jest fajna.
10 years in the bin.
Tak, wiem, że to jest pierwsza osoba.
No, Ma, no relation.
Super.
She's an orphan.
Z taką twarzą to ja się nie dziwię. Lol.
Mr. Payne had no idea how humble a home could be. If not for my drawings and the photographs, this could pass for my room at the asylum.
No tak, troszkę. Nie zaprzeczę. Nawet. Fotografię mojej rodziny dostarczono tu pocztą. Żadnej wiadomości, żadnego adresu zwrotnego. Jestem wdzięczna za tę pamiątkę, ale chętnie podziękowałbym nadawcy. Podziękowałabym. Sorry. Jakie piękne rysunki. Labirynt. O, te dwa gałganki grube z filmu. Czy wiem, że tu w grze też są, ale tylko tyle wiem. Okej.
Doctor's pet.
Too good for the asylum. Mad as a hatter without the charm. Killed her family.
Who'd want her?
Ojeju, jeju, zabiła rodzinę. Wielkie halo. Ja nie widzę w tym żadnego problemu. Derp.
Another day, a different dream, perhaps.
Cześć, chłopczyku. Cześć, chłopczyku z numerem 8. Okej. Ale się dziko myszką rusza, Jezu. Okej.
Oh, this digging's killing me back.
Dobre.
I call work noble, the bastards.
Oki.
Can't come this way, love. Go round.
Prace, close.
Nice so fat you could build a flat on it.
O! Któregoś dnia mogę przejechać się metrem, jeśli kiedykolwiek je zbudują. No dobra. Zapamiętam. Gołąb! Halo, halo gołąb! O, halo, siema. Ale fajny gołąb.
You like Boccolini, missy? How about Paganini?
Ja tam nie mam nic przeciwko, proszę pana, śmiało. Pięknie. Koteł! Jezu, gdzie tu iść? A chodźmy najpierw tutaj. Dzień dobry.
She ever work?
O.
Where's her flat? Too good for company? She don't get close. Hates being touched. Who likes it then? Never slapped? Spanked more like.
No dobrze.
The Sandman's coming in his train of cars, with moonbeam windows and with wheels of stars.
Tak.
So hush, you little ones, and have no fear. The man in the moon, he is the engineer.
Jakże poetyckie. Dobrze. Dobrze. Whitechapel Market. O, halo bysior.
Hang off, missy.
Te.
Move along.
Spokojnie. Kolega. Ziemniaczka bym sobie kupił. To są ziemniaczki? Chyba tak. Jezu, ale sterowanie myszką jest naprawdę masakryczne.
I can't afford to put cheese on the table anymore. Sometimes I wonder where my next cheese is coming from.
Ciach.
I'm sick of hearing doors going on about it.
Ciach. Uff.
Dobry. Koteł.
Hello, Puss. Puss, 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 puss.
Hello.
Don't be afraid.
Puss, puss, puss. O, rękę do zwierząt to ty masz. Co jak co. O, holo. Holo, co się dzieje?
Move along, Alice. I can run you in just for being off your nut.
Okej. Nie wtrącam się. Nie chcę też dostać w pysio. Koteł. Koteł, chodź tu. Ej, ja tędy pójdę.
Now, where has that cat gone?
Ha. O, holo. Szkielet. Wszystkie żywe istoty w końcu umierają. Tym niemniej szczątki stworzeń zawsze wyglądają przejmująco. No, jakby nie patrzeć. Odrobinę. Koteł, no. Co za sierściuch. Halo. O, nie mogę się ruszyć.
Like a real job, no changing nappies. Better than being a dog's body for orphan. You can make someone happy.
Jezus Maria.
Save the world, 10 minutes at a time.
No, tylko ta buźka jest nawet ładna. Ale tamte. Jest prawie tak szkarana jak moja. <laughs> Nawet.
Excuse me, sir. You look like a discerning gent.
Miau.
Seems following furry creatures into dark holes has become a habit.
Kotwicz zrobić.
I hope it's not a vice.
Dokładnie. Robi się coraz bardziej ponuro. Uuu. Coś się dzieje. O, holo. Dzień dobry. Ale schiza. Ryja.
My stars and garters, Alice Liddell. Slumming again, are we?
Nurse Witless.
Dzień dobry.
What luck. Twice in as many months.
Out on your own? You look frazzled, dearie. Not doing well?
Not really.
Come along home then and look at my pigeons. Pretty birds, like you.
I don't think so. Our last visit cost me several pounds and got me nowhere.
I might recall where your mangy rabbit got to.
Od mojego króliczka się proszę odczepić.
Still a mess. No surprise. Her kin roasted like chestnuts right before her eyes. 10 years in Rutledge Asylum wasted everyone's time. Dr. Bumby won't do better. Still hauling out her questions. The fire, her memory. I deserve consideration, don't I? Who found her her new clothes? Who got her a place at Bumby's? Where'd she be without me? On the street, selling her backside. Likes my pigeons, though.
Gołębie!
She's doled out the odd pound or two. But what I know's worth more than that. Kept her secret, haven't I? Heard her say, "All died on my account, I couldn't save you." I've told her my silence is for sale. Cheap. I'm a good sort, really. Not like her nanny, that uppity whore, or that lawyer fellow Radcliffe took a stupid rabbit. Need money. Warned her I'd tell the coppers if she didn't make a donation to my upkeep. She yells and goes off her head. Days she can't remember her name, what I heard.
Ciężkie jest życie nastolatki. Tak. Ile gołębi! Cześć, panie gołąb. Ja... O. Co jest? Gołębnik do rzeczywistości klatka, ale ptakom wydaje się to nie przeszkadzać. No. Czemu by miało w sumie? O, halo. Ale to fajnie wygląda. Ja.
Nurse Witless, do you mean to harm me? To send me back to the asylum?
Pustak.
I won't say no. I've a thirst you could photograph. Need a drink.
Halo.
Pretty birds, like you.
Hello, Wonderland.
Tak, to jest jak się gołębie hutuje, cholera jasna. Ale jazda. Uuu, kraina czarów. Subcio.
Wow.
Very upsetting journey, but I'm rid of Pris, or whatever she's become. At least the place I've landed is somewhat familiar.
About time, too, Alice.
Oh, hello.
Blasted cat. Don't try to bully me. I'm very much on edge.
Perfect. When you're not on edge, you're taking up too much space.
You're no help at all.
But you know I can be.
I'll frighten myself when necessary, thanks very much. I was hoping to escape from all that.
Abandon that hope. A new law reigns in this wonderland, Alice. It's very rough justice all round. We're at risk here. You be on your guard.
Creepy. Dolina Łez. O. Jak tu spaść? Chyba tak. Nie! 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 Dobra, ale bo sobie tą krainę łez zrobimy w następnym odcinku. Dzięki wielkie za uwagę. Jeśli ktoś to oglądał, a wątpię. <laughs> Ale jeśli oglądałeś, to dzięki i do usłyszenia.